To jest najsmutniejszy dzień w moim życiu, zobaczcie. Nie ma niczego! Niczego nie ma! <laughs> Niczego! Żadnego save'a! Wszystkie się usunęły! Chciałem wam zrobić niespodziankę! Chciałem złapać mała! Wreszcie udowodnić, że Mandzio dotrzyma chociaż raz w życiu słowa, które dał swoim widzom i co? I nie mogę! I nie ma save'a! Co mam teraz zrobić, jak ja save'a nie mam? Do Cat Goes Fishing, słuchajcie. I teraz jak każdy youtuber zrobię taką tutaj śmieszna plansza teraz leci, gdzie jest super przybliżenie na subskrypcji. Jak klikacie wtedy też dzwoneczek i wtedy dostajecie powiadomienia o wszystkich filmach i wszyscy youtuberzy o to wam męczą dupę, bo każdy się boi, że o nich zapomnicie, jak tylko nie wyświetlą wam się powiadomienia. Ja się w sumie też boję, dlatego kliknijcie ten dzwoneczek. Zatem tak. Witam was wszystkich w dzisiejszym kolejnym odcinku w Cat Goes. Cat Goes jest mi przykro, w Cat Goes jest mi przykro, jest Cat Goes Fishing. Jest to gra, która jest uwielbiana głównie przez widownię na moim kanale powyżej 15 roku życia. Każdy student, który mnie zaczepia gdziekolwiek w galerii handlowej i jest takim heheszkiem, zawsze się pyta o Cat Goes Fishing, a ja się na niego patrzę miną typu: przecież ty kurwa gościu jesteś starszy ode mnie, czemu się pytasz o grę, która się składa z małego kotka, który łowi ryby? Jak się zarzucało wędkę? Halo? A, muszę sprzedać, okej, nie ma możliwości zarzucić lepiej, dobra. No i... No, dzięki. Dzięki, że mi od razu zjadłeś. No i ogólnie... No kurde, chcę zarzucić wędkę! Dlaczego każą mi wszystko sprzedawać, jak ja chcę już łowić ryby? No i ogólnie tak to wygląda, że jeżeli youtuber nie ma pomysłu, to wtedy nagrywa produkcje, które kiedyś odniosły sukces i accept your new quest. Jezu, dlaczego nie mogę po prostu grać? Nie chcę robić questów! I na przykład u mnie tak to było z 60 Seconds, <laughs> było u mnie z Papers, Please. Teraz jest tak z Cat Goes Fishing, że nagrałem sobie Cat Goes Fishing, ponieważ wiem, że bardzo lubicie tę grę. Nie wiem, czy ta gra miała jakąkolwiek aktualizację. Nie mam absolutnie pojęcia. Postanowiłem, że będę grał i że złowię wreszcie tego mała. No ale, no kurde, ustaliło się, że tego. Ustaliło się, że jak na złość, nie mam niestety mojego save'a i muszę przejść to na nowo. I pomyślałem, że hej, skoro i tak przechodzę na nowo, dlaczego by od razu tego nie nagrać? Przecież wy uwielbiacie tego typu gry. Proszę napiszcie mi w komentarzach, dlaczego lubicie Cat Goes Fishing. Jeżeli chcielibyście, żebym wreszcie złapał tego mała, zostawcie ponownie u was pożebrzę o lajki, bo tak samo jak youtuberzy się boją, że o nich zapomnicie, jeżeli nie dostaniecie powiadomienia w subskrypcjach, tak samo się boją, że nie będziecie ich oglądać, jeżeli film ich nie pójdzie dalej, gdyż będzie miał dużo lajków. Dlatego Wam powiem, żebyście zostawili tutaj 10 tysięcy łapek w górę pod tym filmem, jeżeli chcecie kolejny odcinek, a upgrade'a mam zobaczyć, dobrze, ponieważ, o dobra, to się nawet przyda. Ponieważ jeżeli będzie tyle lajków, to wtedy pojawi się ten film w większej ilości moim widzów. I to akurat jest prawda, to akurat jest prawda, ostatnio wprowadzili taką zmianę. I wtedy będę wiedział, że chcecie kolejny, o kurde, no dlaczego się nie chce złapać coś porządnego? I wtedy, no super, sam szkielet, sam szkielet, sam szkielet, nie, zostawili mi trochę, tyci, tyci. Nie, dawaj tutaj, czekajcie, czekajcie, bo ja się nie skupiłem. O, okej, mam cię. Ciebie chciałem złapać od samego początku. Dobra, co ja chciałem powiedzieć? Że jeżeli chcecie kolejny odcinek z Cat Goes Fishing, to zostawcie lajka i wtedy będę wiedział, czy chcecie. Ale najlepiej mi napiszcie, czy chcecie ogólnie kilka odcinków z tego, tak jak kiedyś, czy chcecie, żebym tylko złapał mała, bo ja właśnie nie wiem, czy mogę sobie ponagrywać trochę z tego w sumie, dlaczego by nie? Czy tylko jedynie chcielibyście zobaczyć jeden pojedynczy odcinek z tego, taki jak na przykład ten. Scouting. Okej, to scouting mi się przyda. Już zapomniałem, jakie w ogóle tutaj perki były. Ogólnie ta gra, szczerze mówiąc, ja wam powiem tak jeszcze backstage trochę, że nagrywanie tej gry to było moje największe wyzwanie w tej mojej karierze, naprawdę. To jest gra, którą, no szczerze mówiąc, graliście by... Okej, na telefonach tak, ale czy na PC-cie gralibyście w taką grę? Tutaj wymyśleć komentarz tak, żeby was zaciekawić, jest tak ciężko, ale chyba mi się udaje, skoro tak lubicie tę serię. Ja absolutnie nie rozumiem, dlaczego moje odcinki z Cat Goes Fishing stare robiły po 500 000 wyświetleń. To jest absolutnie dla mnie niezrozumiałe, swego rodzaju tutaj fenomen. Słuchaj, nawet się przyjemnie tak łowi, szczerze mówiąc, 5 minutek sobie łowię, tak? Te musztardfisze w łapie. Teraz wydaje mi się, że idzie mi dużo lepiej, aniżeli ja grałem za pierwszym razem, no bo ponieważ już trochę umiem grać. Już niedługo będziemy mogli zarzucać na duże ryby, no ale to 10 tysięcy muszę uzbierać, to mi trochę zabierze. Szkoda, że tamtej nie mam ryby. O, ona by mi się przydała. O nie. A, muszę te wszystkie wyłapać, wszystkie stąd. O, chodź musztarda, chodź musztarda, chodź musztarda. Okej, i musztarda, proszę. Gdzie ty jesteś? Ale musztarda, musztarda mi uciekła oczywiście. Kiedyś miałem taką fajną czapkę. A, tak, że muszę wyłapać te wszystkie małe ryby, to wtedy te większe będą mogły podpłynąć wreszcie. Kiedyś miałem taką fajną czapkę, która od razu mi startowała z tym bajtem, co oszczędzało strasznie dużo czasu. O! O! Czapka JJ-a! Czapka JJ-a! O nie, kapelusz JJ Jokera, to musimy to mieć, no. Weźcie, spierdzielajcie, ja chcę kapelusz JJ-a. Mogę tak? Nie mogę tak kapelusza JJ! No jak mogę? Czy mam może do kupienia, żeby nie było bajtu? Halo, halo, nie chcę bajtu. No nie, no będzie bajt. Ja chcę kapelusz JJ-a. Nie! No ty głupia! No i straciłem kapelusz JJ-a, naprawdę.
Byłby kapelusz JJ Jokera, ale no niestety. Kurczę, no kiedyś strasznie się ciężko łowiło te ryby. Bez tych wszystkich perków? Słuchajcie, to jest tragedia cokolwiek złowić. Okej, tutaj tą musztardową złapię, bo ona kapi pode mną. Ale tak ogólnie, żeby załapać coś większego, jest strasznie ciężko. No dalej, no mała ryba mi się chyba nie zerwie, ponieważ one są wszystkie tak daleko, ja tam nawet nie dosięgam. Patrzcie, leci, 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 ja tam nie dosięgam. I tutaj są te małe ryby, których ja nie chcę złapać. Nie chcę cię złapać. Halo, holo, ty pomarańcz... O nie, no dobra. Gdybym tamtą pomarańczową złapał, to najlepiej, ponieważ to jest góra złota, tam, bo ona jest królową tych ryb. I po prostu te wszystkie ryby do mnie podpływają i takie o, dawaj nam królową, dawaj nam królową, jak pszczoły. Jak zabijecie królową, to wtedy wszystkie pszczoły chcą was zabić. To tak samo, o nie, spierdzielaj, spierdzielaj. To tak samo jest z tymi rybami, że one też chcą mnie zabić. A ja myślę sobie, a jakie głupie ryby, wszystkie was złapię. I łapię je wszystkich, zarabiam na tym miliony złotych. No dobra, dajcie mi jakąś większą może. O, Gatler. Widziałem, Gatler, że chciałeś podpłynąć. Dobra, wiecie co? O! Zaltabowałem. O tak będę jej łapał. Chodź. Wszystko tutaj połapię. Okej. Wszystko tak poseluję, to level sobie chociaż biję. No chodź, no chodź, no chodź, no chodź. Dobrze. Najlepsze jest to, że Cat Goes Fishing ja znalazłem jako grę. Chyba u Summit chyba w to grał. W Summit to grał, to grę grał w nią 5 minut i ją wyłączył, bo powiedział, że Jezu, jaka gówniana gra. <laughs> Nie wiem, dlaczego to kiedykolwiek nagrałem. No dalej, no Gatler, no halo. O, no nie, no kurczę, jak nie chcą podpłynąć, zobaczcie, jak na złość mi robią. Zamienię się przynętę. Gatler. No chociaż wychodź, królowo, może jakaś? O nie, no duża ryba też nie. No, mi zjadł ją jeszcze, skubaniec. Nie idzie tego złapać. No jest, wreszcie! O Jezu, chłopaku, ile ja cię musiałem łapać. No i gdzie ty mnie ciągniesz? Gdzie ty mnie ciągniesz? Po co? O, tak! O nie, o nie, o nie, nie gryź, nie gryź go! Nie gryź go! Dobrze! Chciałem go zarzucić, ale mi nie pozwolili. No tak, wiem, że tutaj mam nowe ryby. Co tutaj mam? <gasps> Rakiety są! No tak, o to mi chodziło! Rakiety w tej grze były, no tak, to było dobre. W sumie jak się tak zastanowię, to jaki taki kliker, to ta gra nie jest zła, bo wy gracie w klikery, słuchajcie. Wy przeróżne rodzaje klikery, czyż nie? Wy typu na przykład Gimper nagrywał takiego klikera, na pewno pamiętacie, że był taki koleś, co wszystko kupował. To jest coś jak kliker, bo tutaj też się zarabiają niby pieniądze i tak dalej.
W sumie jakby się tak zastanowić, no to właśnie tak z tą grą jest. Że taki kliker, ale taki trochę kliker na poziomie, słuchajcie, to nie jest taki kliker, taki prosty kliker, że klik, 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 tylko tutaj trzeba troszeczkę taktyki, tutaj trzeba myśleć. Dobra, musztard fishu, selam cię. Dobra, złapię jakąś rybę, może... Chciałem mieć jeszcze lepszą wędkę, zanim będę zarzucał rakietową. Ło, okej, okej, dobrze, zajebiście to zrobiłaś, zajebiście, tak, królowo, dawaj. Królowo, królowo, chodź tutaj, wracaj. Królowo? Królowo! No nie, no królowa poleciała. Na ciebie bym chciał złapać, wiesz? Chociaż jest szansa, bo patrzcie, tutaj mam musztardową. Dobra, dobra, musztardowa, weź sobie ugryź. Złap to musztarda, masz? Muszę uważać na te małe ryby. No nie ma go teraz, zobaczcie! No dobra, znowu ciebie musztardową złapałem. Wiecie co, z rakietą polecę. Bak. Uwaga! No nie, spierdzielaj! Duża, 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 duża. Okej, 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 ty jesteś dużo warta. Ty jesteś dużo warta, rybo. Nie na dół, nie na dół, zjedzą cię, zjedzą cię, mordo, mordo, spokojnie. Jezu, jak one się tutaj... O, mam cię. 2008. 2800. <laughs> Tak to jest, jak się nie wynosi talerza. <laughs> To jest profit dopiero. To jest profit. Tak się robi profit. Zaraz mamy 10 cuttlefish. Co to było cuttlefish? To są cuttlefishe. Dobra, złapię wam. Dostanę za to level. Za level to i cuttlefishe mogę złapać. Chodź. Za ciebie jest trochę kasy. Chyba 200, tak? Czemu ty masz rybko downa? Supery są warte 200, tak? Dobrze pamiętam. Cuttlefishe są warte tylko 50. Finy są warte 250. Albo i 3, nie, 250. 400! Uuu, panie, może ja powinienem je łapać. Chodź tutaj, finie. No co, myślałeś, że kółeczkami mnie oszukasz? Nigdy w życiu. Oj, czy, oczywiście, dobra. Muszę złapać jakiegoś Gatnera i znowu zarzucam najdalej jak się da. Ja wiem, że takie ryby się nie zalicza. No dzięki, że... <gasps> Jak mi bajta zeżarł, widzieliście to? Dobra, Cuttlefisha w zasadzie teraz nie chcę łapać. Nie, dobra, nie, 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 bo Gatner zaczyna być dla mnie tutaj niemiły. Słuchajcie, to był taki mini powrót do Cat Goes Fishing. Być może. Jeżeli wam się podobało, jeżeli wam się nie podobało, jeżeli nie wiecie, czy wam się podobało, no, to tak jak ja. Ja nie wiem, czy wam się podobało. To wy mi powiecie. Do zobaczenia, do usłyszenia, żegnam się z wami, papa, cześć!